Tu dzieci mają głos!
Sami opowiadamy o książkach.
I nie tylko!
Dzisiaj goszczę u siebie dwie wspaniałe dziewczynki. Cześć.
Cześć.
Natalka oraz Jula, cześć.
Dzień dobry.
Witam. E, Opowiemy, wy opowiecie może o książce pod tytułem Najlepszy tata na świecie, wydawca Baba Ryba. Zbliża się Dzień Ojca. E, I książka jest dedykowana tatusiom. Jest o tatusiach, dla tatusiów, ale chyba nie tylko.
No, to jest szczególnie o tatusiu, ale też są tam inne postacie i że na przykład tatuś czeka na dziecko i mówi coś przez brzuch mamy.
Tak jest, rozmawia z dzieckiem od maleńkości w zasadzie. Eee, czy takie myślić, myślicie, że takie czekanie na, na coś ważnego, to się człowiek denerwuje, czy nie?
Yy, tak, denerwuję się, nie z tego powodu, że coś mu się nie udaje, ale yy, denerwuję się z tego powodu, że yy, bardzo by chciał, żeby już to dziecko było. Yy, już nie może yy, się doczekać i właśnie na tym polega też cierpliwość.
Oczywiście. Jak już się pojawia taki maluszek w domu, to zmienia się całe życie, yy, również bohatera książki. Jak myślicie, jak może się zmienić życie takiego nowego, świeżo upieczonego tatusia?
No tak, że już nie ma się czym zajmować i nie jest sam z mamą.
Tak, ale macie, ma się czym zajmować chyba, co?
Tak, bo małe dziecko potrzebuje dużo opieki. No, ym, rodzic też ma odpoczynek, bo małe dziecko y, bardzo długo śpi. siedem godzin dziennie. No jak dorasta, no to już tak nie jest. Już trzeba się nim opiekować, ale bez drzemek. Y,
Ale w nocy nie śpią takie maluchy, słuchajcie. W nocy się budzą, chcą jeść, są głodne, pieluszki zakupciane. No, dużo roboty, jak wam się wydaje?
Dla mnie bardzo dużo roboty z takim maluszkiem, że już nawet starszek jest grzeczniejszy.
No, ale jest takie powiedzenie. Małe dziecko, mały kłopot, duże dziecko, duży kłopot. Znacie?
mm, nie.
Nie? A ja <laughs> z doświadczenia znam.
Nie.
No dobrze, nie będziemy może tego tematu rozwijać. W każdym bądź razie jest sobie ten tatuś, rodzi się to dzieciątko, no i co ten tatuś tam robi w tej książce?
No, on się bawi z tym dzieckiem, opiekuje się nim. Eee, zmienia mu pieluchy, usypia go. Eee, bawi się z nim. Spaceruje. Eee,
Puszczają bączki razem. Ta książka jest w ogóle bardzo taka serdeczna i bardzo z humorem.
Tak, zgadzam się z tym, bo to jest też jakby taki w skrócie, jak się opiekować dzieckiem, kiedy ktoś nie ma dziecka.
Ha, widzisz. No dobra, no to teraz słuchajcie, zadam wam pytanie. Czy tata to jest osoba w życiu dziecka potrzebna? Czy raczej, czy raczej nie? Jak wam się wydaje?
tata jest potrzebny. Eee,
A dlaczego? Po co? Do czego tata jest potrzebny? Do zabawy? Do, do czego jest tata potrzebny?
no tata jest potrzebny w tym, co robi mama. Mama najczęściej gotuje. Eee, <clears throat> no ale cza- tata czasami też gotuje. Eee, do zabawy właśnie, bo tata ma więcej siły niż mama. No chyba zależy, y, jaka mama.
<laughs> No dobrze, czekaj, uporządkujmy to. Tata do zabawy, mama do gotowania. No kapitalne jesteście dziewczyny. Dobra, a tobie, Natalka, jak się wydaje? No po co jest ten tata? Po co, po co w takiej rodzinie jest tata?
Po to, że na przykład mama się zajmuje połową dnia, a, a tata się zajmuje tą drugą połową i wtedy mogą sobie odpocząć.
Aha, dzielą się obowiązkami przy dziecku. Do tego zmierzasz.
Tak.
No świetnie, jakby tak było w każdej rodzinie, to by było rewelacyjnie. Ale tata również jest do tego, żeby przekazywać dzieciom, no zresztą mama też, ale mówimy teraz jakby o tatusiach, żeby przekazywać dzieciom pewną mądrość życiową. Czy tak wam się wydaje, czy też nie?
E, tak, zgadzam się z tym. E, bo rodzice przekazują mądrość dzieciom, uczą ich czytać liter, matematyki, liczyć pieniądze, ym, oglądać bajek. Chociaż do tego bardziej nie, nie są rodzice. Dzieci same odkrywają telewizor, gdy na niego patrzą.
<laughs> Dokładnie. E, ale są do tego również, żeby pokazywać dzieciom, e, jak iść przez życie, nie?
Tak, i na przykład kiedy są trochę starsze, to na przykład rodzice pokazują też, Jak sobie radzić, kiedy już rodziców nie będzie, bo będziemy sami w domu.
No tak, a rodzice kiedyś umrą, prawda? No to jest naturalna kolej rzeczy. Dzieci zostają, następne pokolenia na ziemi, e, rodzice odchodzą. Tak to się kręci właśnie. E, trzeba o tym, masz rację, również pamiętać. Natomiast słuchajcie, wydaje mi się, że rodzina to jest taki namiot, nie? E, z jednej strony jest mama, z drugiej strony jest tata, a w środku jest, bądź są, dzieci. I fajnie jak ta mama się wspiera o tatę, a tata o mamę. Jeżeli jednego braknie, no to ten namiot się, można powiedzieć, ten szałas się całkowicie rozwala. Co wy na ten temat? Taka filozofia. Czy ma to rację bytu? Czy to jest słuszne?
Ja się z tobą zgadzam, bo to, bo niektórzy rodzice się oddzielają od siebie.
No właśnie, zdarza się tak, że się oddzielają, ale dzieciom jest potrzebny i tata, i mama. Tak jest, czy nie?
Em, w rodzinie są potrzebnie, potrzebni i mama, i tata, a nie dwie mamy, y, dwie mamy i dwóch tatusiów.
No, zgadzam się z tobą. Poruszyłaś też ważny temat. Zgadzam się całkowicie. Wszelkie badania prowadzone przez instytuty psychologii potwierdzają to, co mówisz, że do zdrowego rozwoju dziecka jest potrzebny i ten pierwiastek męski, i ten pierwiastek kobiecy w dobrym wychowaniu. Słuchajcie, jak wam się podobały ilustracje w tej książce, bo one są bardzo humorystyczne.
Mi też się podobają bardzo, bo one są też śmieszne na całe strony i pokazują to, co jest napisane.
Tak, zgadza się. Taka opieka nad tym dzieciątkiem to jest rzecz niesłychana, ale dzieci bardzo szybko dorastają. Przychodzą z tego takiego wieku niemowlęctwa, takiego słodziaczka do coraz starszego, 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 aż w pewnym momencie z domu wylatują. I książka, powiem szczerze, jako mnie, troszkę tak do wspomnień zachęciła, do tego, żeby powspominać, jak dzieci były małe.
Tak, e, właśnie to naruszyło e, nas, żebyśmy oglądali na przykład zdjęcia z dzieciństwa, e, jak się wtedy bawiliśmy, jacy wtedy byliśmy. No tak, my nie wiemy, jacy byliśmy w dzieciństwie, bo, no bo byliśmy za mali, żeby to pamiętać.
Tak jest. Książka jest przeurocza, jest, yy, pokazuje tatę, który stara się robić zakupy, tutaj z dzieckiem yy, w chuście, tutaj ma pod pachą pieluchy. No jest ten tata niezastąpiony.
E, i pomocny, mam nadzieję, również w wychowaniu, w wychowaniu dzieci. Coraz częściej się słyszy o kryzysie ojcostwa. Co to może znaczyć? Kryzys ojcostwa. Jak ci się, Natalko, wydaje?
Że tata na przykład idzie do pracy, a mama musi się zajmować dzieckiem.
Okej, że nie ma czasu dla, dla dzieci. Mhm. A ty jak sądzisz? Kryzys ojcostwa. Co, co, co to może oznaczać w dzisiejszych czasach?
Że niektórzy tatusiowie nie dorośli do tego, żeby mieć dzieci.
O kurczę, no to żeś powiedziała w sedno. Zgadzam się z tobą. Niektórzy mężczyźni mają takie dusze chłopców, a niektóre kobiety dusze dziewczynek. I jeżeli taka dziewczynka z chłopcem postanowią mieć dzieci, no to czasami to wychodzi bardzo różnie. Najważniejsze jest to, żeby doceniać swoich tatusiów. Myślicie, że to jest dobra książka, żeby podarować swojemu tacie?
No to jest bardzo dobra książka, bo kiedy ktoś, jak mówiłam, że kiedy jakiś tatuś nie ma dziecka, a chce mieć dziecko, no to to jest dla niego akurat książka, bo tam jest pokazane też, jak się powinno zajmować dzieckiem.
Tak jest, jak można to fajnie, fajnie sobie radzić. A ty, Julia, jak sądzisz?
Myślę, że tę książkę można podarować tatusiowi, bo ym, to jest książka śmieszna, y, ładne obrazki.
I dają tak, dają taką motywację, żeby sobie na przykład e, usiąść z mm, rodziną i na przykład fotografię pooglądać, jak to kiedyś bywało, jak te maluchy były takie malusie. Dziękuję wam bardzo, polecamy jeszcze raz Najlepszy tata na świecie od Baby Ryby. Dziękuję za wasze mądre słowa wypowiedziane podczas tego wywiadu. Trzymajcie się ciepło, pa!
Pa!
Pa.